You should see me in the crowd.
Dobra, sorry, tam chwilę mnie nie było słychać, ale mówiłem o tym, że sorry, że tak późno odcinek, bo że byłem pewny, że nagrałem już dzisiaj odcinek, ale jednak potem zobaczyłem na YouTube i okazało się, że nie nagrałem. No i późno, bo późno, ale odcinek jest. No i nie wiem, jakim skinem mam grać. No i widzowie, ogólnie no to polecimy dziś sobie na slajdy. Poczekajcie chwilkę, zaraz wracam. Widzowie, halo, jestem. Polecimy sobie na slajd, tak jak mówiłem. No i dzisiaj to jest kolejny dzień mojego daily, to już chyba jest 25. Nie wiem, coś takiego. Jak wiecie, no to napiszcie w komentarzu, ale mi się wydaje, że to jest 25. No coś takiego mi się wydaje. Ale jak wiecie, no to napiszcie w komentarzu. Oczywiście part 1 i part 2 się nie liczy, tylko się liczy part 1, a part 2 to się nie liczy jako daily, kolejne. No i dobra. Oj, oj, oj. Niechcący coś tam kliknąłem. No i to sobie wezmę, to sobie wezmę.
No i dobra widzowie. To są bardzo późne nagrywki. I docencie to łapką w górę i subikiem za to, że po prostu tak późno nagrywam i że kolejny odcinek na daily jest. Jakbyście mogli, to docencie to łapką w górę. Bo to nic nie kosztuje. No dobra. Oj, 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 ktoś sobie chyba wziął rzut. O, dobra. Dobra. Nie wiem, o co chodziło. Ale no dobra, i co to będzie? Dobra, fajne, fajne. Powiem tak. Ja to wezmę. To wezmę, to wezmę. No i dobra widzowie. Ten odcinek będzie tak pewnie 22, 23. Nie no, może 23 nie, ale tak 22 coś. O 23 to on już będzie na kanale zmontowany i w ogóle wszystko będzie. Ale ogólnie to chyba puszka Pandory się przeniosła. Znaczy puszka Pandory. Nie puszka Pandory, tylko tutaj coś jest chyba. Bo oglądałem sobie tego YouTube'a i nagle natknąłem się na takiego live'a, gdzie taki jeden YouTuber pokazywał puszkę Pandory, że gdzieś tutaj jest i ona gdzieś tutaj wybucha chyba. I ogólnie to chyba dzisiaj albo jutro jest event. Znaczy nie wiem czy w sumie event, ale coś takiego, coś a la event, pewnie taki mini event albo jeszcze jedna aktualizacja taka malutka. Nie no, w sumie to raczej to już będzie nowe to. Bo po co by mieli robić jeszcze jedną aktualizację? Oj, nie wiem czy tam nie zniknęło to, co zawsze tam było. Chodzi mi o to odliczanie. Jak nie wiecie, no to sobie wróćcie na jakiś tam odcinek, bo na jednym z odcinków nagrałem, jak tam był licznik i to było chyba z tej strony.
Oj, widzowie, widzowie, no nie wiem. Albo to zniknęło, albo ja czegoś nie widzę. Albo to jest ewentualnie zmienione. O! Jak idealnie. Nie. Nie no, widzowie, to zniknęło. Pan znaczy odliczanie zniknęło. Ale nie wiem, gdzie ta puszka Pandory jest. Może po prostu... Nie wiem, w ogóle się nagranie kiedyś. Znaczy... Nie, że nagranie, tylko to. No wiecie pewnie. Oj, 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 widzowie. Dostaliśmy chyba. No i mamy takie coś. Takie coś. No dobra. Dobra, widzowie. Myślę, że to da się chyba jakoś zniszczyć, nie wiem. O tak, da się. Ale o dziwo nie zniszczyło auta, jak jesteśmy w środku. Tylko chyba tak wszystko widać. Dobra, widzowie. Pójdziemy sobie teraz do wioski. Albo widzowie, widzowie, widzowie. Najlepsi, najlepsi. Nie wiem, możliwe, że to to odliczanie, widzowie. Specjalnie stamtąd. Oj, oj, oj. Tak, to tutaj jest puszka Pandory. Ojejku, wy ją widzicie? Widzowie. Co to jest? I to jest zupełnie nowa i zupełnie większa puszka Pandory. Nie, czyli to jest dzisiaj. Ale widzowie, co to jest?
Więc zatrzymajcie to sobie teraz i... O, no to snajper się znalazł. Dobra, sorry widzowie, ale zatrzymajcie sobie na tamtym i sprawdźcie, czy ona jest takiej samej wielkości jak ta normalna. No i to by było na tyle.